And now, we're gonna get our program underway with the Paderewski Symphony Orchestra and Chorus presenting the Children of Warsaw. It's an extraction from their multimedia concert.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień. Takie rysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Słuchaj, wiarowi.
Słychać cały głos pobudki, dalej na koń kura. Lubę dziewczę porzuć smutki, zatańczy Mazura.
Przybyli ułani pod okienko, stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Now it's my honor to introduce the president of the Illinois Division of the Polish American Congress, Irene Moskow-Wilczyński.
Thank you very much. And uh, good evening, uh, ladies and gentlemen. And welcome to the forty-fifth Annual Polish American Heritage Awards.
Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pomódlmy się, dziękując Panu Bogu za dar tego spotkania, za życzliwość, za wszystkich, którzy w dniu dzisiejszym otrzymują nagrody i wyróżnienia.
Sto lat. Doctor Kazimierz Nowaczyk.
Nagroda łączy dwa narody. Polski i amerykański. To są dwa narody najbliższe mojemu sercu.
Jeszcze jako współorganizator tego bankietu chciałam podzięko- podziękować i pogratulować wszystkim laureatom.
Gratulacje dla Kongresu Polonii Amerykańskiej i gratulacje dla pięknego i wspaniałego narodu polskiego. sto lat.
O, to był wspaniały program, wieczór taneczny, muzyczny.